Cześć, witam w kolejnym odcinku na kanale Kościarze.
Dzisiaj przedstawię Wam grę BALLON CUP, Puchar Balonów.
Zobaczycie rozłożenie gry, zasady i na koniec także moją opinię. Zaczynamy!
W grze BALLON CUP gracze, wysyłając swoje balony do odpowiednich celów i sterując nimi, zmagając się także z nieprzychylnym wiatrem, który może przenieść balon przeciwnika na inną stronę, będą walczyć o premię celem osiągnięcia przewagi. Kto z graczy dzięki temu zbierze 3 puchary, wygrywa grę. Autorem gry jest Stefan Glenn. Ilustrację wykonał Jürgen Zimmermann. Gra przeznaczona jest dla dwóch graczy powyżej 10 roku życia, a czas trwania rozgrywki to około 30 minut. Gra została wydana przez wydawnictwo Kosmos.
W niewielkim pudełku znajdziemy instrukcję, płytki planszy, karty balonów, karty pucharów oraz znaczną ilość znaczników premii.
Płytki planszy kładziemy w centrum stołu według numerów oraz na przemian wartościami najmniejszymi i największymi, oznaczonymi także jako tereny nizinne, stroną w kolorze zielonym, wartością najmniejszą oraz tereny górskie w kolorze niebieskim, wartością największą. Znaczniki premii wkładamy do woreczka, a następnie losowo rozmieszczamy znaczniki na płytkach planszy w liczbie równej wartości płytki. Po jednym, 2, 3 i 4 znaczniki. Karty balonów tasujemy i rozdajemy każdemu graczowi po 8 kart na rękę. Resztę kart odkładamy w zakryty stos blisko obszaru gry. Karty pucharów także kładziemy w dostępnym dla graczy obszarze. Po wybraniu gracza początkowego oraz po ustaleniu, po której stronie znajduje się obszar danego gracza, zazwyczaj po jego prawej stronie, gracze mogą zacząć rozgrywkę, wykonując ruchy na zmianę. Gracz w swoim ruchu musi wybrać z ręki jedną kartę i wyłożyć obok jednej z wybranych płytek planszy, po swojej stronie obszaru bądź po stronie przeciwnika. Następnie dociąga jedną kartę z zakrytego stosu. Wyłożony kolor karty musi zgadzać się z jednym z kolorów znacznika na płytce planszy. Każdemu znacznikowi można przydzielić tylko jedną kartę po jednej stronie obszaru. Wartości na płytkach planszy określają wymaganą najlepszą wartość kart. W przypadku płytki z terenem nizinnym wartościami 1, 2, 3 gracz posiadający w swoim obszarze karty o mniejszej wartości niż przeciwnik zdobywa znaczniki wyłożone na płytce planszy, a w przypadku płytki z terenem górskim wygrywa gracz mający w sumie większą wartość kart.
W ramach wygranej gracz zabiera wszystkie znajdujące się na danej płytce planszy znaczniki premii i kładzie przed sobą. Karty, które były wyłożone po dwóch stronach płytki, należy odłożyć na stos kart odrzuconych. Następnie płytkę planszy należy odwrócić na drugą stronę, zmieniając wartości z mniejszej na większą bądź odwrotnie, oraz położyć kolejne wylosowane z woreczka znaczniki premii w ilości zgodnej z wartością na płytce. Następnie można kontynuować grę. Po zebraniu przez jednego z graczy określonej ilości znaczników premii, gracz otrzymuje kartę pucharów w odpowiednim kolorze. Do otrzymania pucharu w kolorze szarym gracz musi zdobyć 3 szare znaczniki z gry, 4 niebieskie, aby zdobyć puchar niebieskiego balonu, 5 zielonych, aby zdobyć zielony puchar, 6 żółtych, aby zdobyć żółty puchar i 7 czerwonych znaczników, aby zdobyć puchar czerwony. Gra kończy się w momencie, kiedy jeden z graczy zdobędzie 3 puchary, niezależnie od ich wartości na kartach pucharów. Gra BALLON Cup to prosta, nie lekka, taktyczna gra karciana dla dwóch graczy. Grę można kochać albo nienawidzieć, a to za sprawą dość wysokiego czynnika ingerencji w grę rywala. Karty odpowiednie możemy położyć we własnym obszarze, ale także i te złe po stronie przeciwnika. Tyle tylko, że przeciwnik może zrobić dokładnie to samo, a nie położenie karty w swoim obszarze można także potraktować jako małą stratę ruchu. Za sprawą braku wyboru niejednokrotnie nie ma się po prostu innego wyjścia. Tak czy siak, jeśli wiemy, czego oczekujemy oraz mamy odpowiednie nastawienie do gry, rozgrywka przyniesie nam bardzo dużo emocji, a przy wygranej ogromną satysfakcję, a w przypadku przegranej niezahamowaną chęć rewanżu.
Mam nadzieję, że byłem w stanie przekonać Was do tej gry. Życzę Wam udanej zabawy w Waszych rozgrywkach z rodziną czy przyjaciółmi. To tyle z mojej strony w tym odcinku i zapraszam do obejrzenia kolejnych na kanale Kościarze.